Witam was, moi drodzy, bardzo, bardzo serdecznie.
Witaj na Crystal Scar.
Z tej strony Zniwek, a to jest Fields of Justice i Crystal Scar.
Jasna sprawa.
Dokładnie tak. Już wracam właśnie po przerwie świątecznej i z nową energią ruszam do nagrywania odcinków. Między innymi oczywiście z naszego ukochanego Lola, <laughs> który ostatnio właśnie
Ruszam.
Bitwa rozpocznie się za 30 sekund.
nie wciąga. To było może dwóch, trzech na górę. Niestety te pingi niektórych w ogóle nie interesują <laughs> i można tak sobie klikać jak do ściany, że tak powiem, ale miejmy nadzieję, że niektórzy posłuchają.
Lepiej uciekaj. Chciałabym popatrzeć. Lepiej uciekaj.
<laughs> Tak, Hubert, Hubert.
Chciałabym popatrzeć.
Zajmę się tym.
No to idź na dół i już. Już nagrałem jeden odcinek, ale niestety okazało się, że było za głośno. Za głośno była gra. A jest tak dlatego, że mam ten nowy dysk SSD,
Bitwa się rozpoczęła.
Myśl pozytywnie.
system jest na nim, LOL jest na nim, więc odcinek idzie tylko na tamten dysk. Ten duży, ten wolniejszy, ten gorszy. I dzięki temu może nie będzie aż takich, wiecie, przycinek nagłych, gdy gra będzie coś wczytywała, a tam będzie się nagrywało. Mam nadzieję, że tak nie będzie.
Przeciwnicy zdobyli rafinerię.
Lubię, kiedy wszystko idzie zgodnie z planem.
Niestety i wiecie, wszystko działa super <laughs> szybko.
Przeciwnicy zdobyli kamieniołom.
Jeszcze spróbuję tak już nagrać i pokazać wam, jak to wszystko się wczytuje, system i tak dalej, gra.
Twoja drużyna zdobyła wieżę.
Nie przejmuj, tylko bij.
Twoja drużyna zdobyła cmentarzysko.
I powiem wam, że niestety miał tam być jeszcze BF. Liczę na to, że będzie BF na tamtym dysku, ale okazało się, że nie może być, ponieważ zostaje wtedy 1 GB miejsca. No i niestety będę musiał zainstalować BF-a na zwykłym dysku.
Oświetlę drogę.
Sojusznik pokonany.
Fuck, czemu nie rzuciłem tego wcześniej? Także widzicie, będę się trochę może wydzierał.
Przeciwnicy zdobyli wieżę.
Taka właśnie jest taka energia, wiecie, taka radość jeszcze poświąteczna. Brawo, brawo, brawo.
Jasna sprawa.
Wbijaj się na trzech, kolego.
Sojusznik pokonany.
Dasz radę na pewno.
Przeciwnik pokonany.
Dałoby radę, gdyby to były jakieś nubki. Właśnie tym, co nagrałem przed chwilą, ale się jest do wywalenia, to...
Dwa trupy.
Znaczy już wywaliłem.
Zajmę się tym.
To niestety nie nada się, ale uciekłem trzem. <laughs> Także mówię, właśnie tam mówiłem, że skill już taki wraca, powiedzmy. Ponieważ wiecie, uciekłem trzem, byłem drugi, wpadły niezłe stacje, 20 asyst nawet chyba, więc mówię, że już jest nieźle.
Oświetlę drogę.
Twoja drużyna zdobyła cmentarzysko.
No i blokada, dobranoc, koniec. Znaczy blokada, no.
Udało ci się zabić wroga.
Stun. Ten oszołomienie. O, E.
Lubię, kiedy wszystko idzie zgodnie z planem.
Ej, kto mnie tak bije? Te minionki. Dobra. Jeżeli chcecie tak wbić sobie na jakiegoś Lola, pooglądać jeszcze więcej niż u mnie jest, bo u mnie tutaj, wiecie, odcinek co kilka dni, a chcecie trochę więcej, żeby tego było i ogólnie inne postacie, może chcecie oglądać coś, To możecie sobie wbić do mojego kumpla.
Oświećmy wrogów.
Tutaj macie w opisie link do jego Twitcha.
Myślę pozytywnie.
I tam właśnie są z muzyczką, z kamerką. Nie są to let's playe takie, tylko taki bardziej gameplay właśnie.
Przeciwnik pokonany.
Tylko muzyczka, gra i kamerka. I właśnie takie materiały głównie z Lola tam są.
Przeciwnik pokonany.
Znaczy na razie jest jeden, ma być więcej, także <laughs> tak mi powiedział Hacho, także wbijajcie i sobie pooglądajcie.
Seryjny zabójca.
Bo no, jeżeli lubicie Lola, no to myślę, że warto sobie wbić i po prostu sobie popatrzeć, jak sobie ktoś inny jeszcze gra, nie tylko ja.
Twoja drużyna zdobyła wiatrak.
Myślę, że to was też zainteresuje i że nie będziecie się tam jakoś nudzić i tak dalej, tylko po prostu chętnie sobie obejrzycie to.
Seryjny zabójca.
Pięknie. Dobra, wycofujemy do bazy. Także mówię, taka mała reklama.
Sojusznik pokonany.
Tak nie prosił o jakieś takie wypromowanie, ponieważ wiecie, nie ma jak za bardzo tak zdobyć w ogóle widowni tak od zera. Ładnie ktoś tutaj daje czadu za oknem.
Zajmę się tym.
Jakimś rzęchem. <clears throat> Także mówię, po prostu wbijacie, tutaj macie link w opisie i będę bardzo wdzięczny, jeżeli wbijecie sobie i sobie chociaż popatrzycie chwilę. No najlepiej jak jeszcze go tam tak jakby subniecie na Twitchu, tam jest takie coś jak follow.
Lubię, kiedy wszystko idzie zgodnie z planem.
Przeciwnicy zdobyli wiatrak.
To jest tak jakby taki widz na YouTubie. I na pewno się bardzo też z tego haha ucieszy. Dobra, jedziemy już.
Jasna sprawa.
Koniec tej reklamy. <laughs> Jeszcze tam kilka będzie takiej reklam na kanale, jest też link do jego Twitcha, możecie sobie zobaczyć. Jeszcze będzie też na górze w topce tej, w tym banerze moim partnerskim, ale na razie nie ma, bo jest inny baner taki świąteczny, w którym nie ma w ogóle linków.
Oświetlę drogę.
Koniec serii.
Tak jakoś wyszło. <laughs> Tak jakoś zrobiłem, że nie ma linków. Fuck, skopałem, nie rzuciłem kół.
Otrzymano zadanie.
Shit.
Myślę pozytywnie.
Nie wiem, czy miałem od razu, ale nie rzuciłem.
Przeciwnik pokonany.
Tak po chwili chyba zauważyłem, że nie mam nawet. Nie byłem teraz pewien. Ale gościu! Co on tyle stoi? Dead. O fuck, ma ten szał jeszcze. Shit.
Podpalmy ich.
Dobranoc.
Udało ci się zabić wroga.
Trochę zlamił, gościu dosyć słaby, muszę przyznać.
Przeciwnik pokonany.
<laughs> Mógł spokojnie mnie zabić, myślę. Chwilę tam stał, nie wiem czemu tak długo tam stał. Zdobądź wiatrak, obroń wiertło, aha. Czyli tam, moi drodzy, się skupiamy na tamtym miejscu. No, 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 no. Dawać, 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 dawać pieniążki. Pieniążki, no. Dobra, dobra, damy radę tam bronią. Więc jest szansa, że zrobimy tego questa.
Damy radę.
Niestety często są takie drużyny, które questów w ogóle się nie trzymają i tak wychodzi później, że wiecie, są bonusy z tego questu, tutaj jakiś tam bonus, pamiętam, że jest za wykonanie questa.
Pustoszenie!
No a niestety wielu graczy ma to kompletnie w dupie.
Twój Nexus ma 75% zdrowia.
No i te questy później w ogóle nikt się ich nie trzyma, nikt ich nie wykonuje. No i szczerze tracimy na tym sporo, bo to jednak jest dosyć spory bonus, spory profit.
Twoja drużyna zdobyła wiatrak.
Oj.
Jasna sprawa.
Skończono zadanie. I to jakieś tam bonusy z tego wleciały.
Sojusznik pokonany.
Fuck. A ja znowu sam biegnę, nie? Aha, tutaj ktoś jest. <laughs> Sorry. Nie zauważyłem.
Seryjny zabójca.
O, fuck you! Kurde, pomóż!
Koniec serii.
Walnij go jakoś, ogłusz, cokolwiek. Teraz obydwoje zginiemy, super. Świetnie, gościu z pół HP wjechał.
Przeciwnicy zdobyli cmentarzysko.
Fuck. Szkoda, że nie zauważyłem, że tam go atakują, to bym kurde od razu tam się cofnął.
Dwa trupy na koncie wroga.
Trochę zlamiłem teraz. Ale cóż. Mówię, za dużo
Przywoływacz wrócił do gry.
Oświetlę drogę.
gadania, a mało grania. <laughs> Ale cóż, nie chcę się tylko wydzierać, a chciałbym coś też mówić innego. Co tam mojego topa uciekł?
Sojusznik pokonany. Przeciwnicy zdobyli wiatrak.
Dobranoc. Obydwóch. <laughs> Obydwóch.
Dwa trupy.
O fuck, co to jest za dziwne coś? Jakiś ten pajacyk śmieszny. Kurde. No ale gdzie uciekasz, człowieku? No przecież tu trzeba wieżę przejąć, co jest? Czy punkt? Nie wierzę. O, zaraz będzie ulti, kolejny poziom. Będziemy mogli większy damage tutaj zarzucić. O kurde, od góry idą.
Twoja drużyna zdobyła cmentarzysko.
Co tu chciałem kupić? O, mogę kupić. Co to daje? O, bardzo miło. Tak w przelocie to weźmiemy sobie. Kup. I biegniemy już tutaj na przeciwników.
Przeciwnik pokonany.
Ale oni już uciekają, dobra.
Myślę pozytywnie.
Także spokojnie, tam sobie uciekają. To my zejdźmy na dół już.
Koniec serii.
Bo tutaj już ktoś idzie. Już idzie dwóch albo nawet trzech. O, fuck.
Mamy nad nimi przewagę.
I nam teraz ulti. Fuck this shit. Zauważyłem najpierw tego. Nie mogę najpierw spojrzeć na to. Nigdy nie patrzę, czy mam to ulti, czy nie. O fuck, nienawidzę tego przerażenia.
Twoja drużyna zdobyła wiatr.
To jest taki wkurzający atak.
Seryjny zabójca.
Shit, jeszcze tą wieżyczkę sobie postawię, no co za lul. Pieprzony. No, walnij go teraz chociaż trochę.
Skup się na walce.
Patrz, uciekli, no kurde. Coś tutaj nie tak, ale cóż. Dobra, teraz tak, kostur pustki. O, to też jest fajne.
Przeciwnicy zdobyli cmentarzysko.
Tanie, a dosyć przydatne.
Sojusznik pokonany.
Ale wzięli niestety punkt. Cóż. Ostatnio dostałem zadanie, żeby... O, tutaj jest dwóch. Fuck this shit.
Damy radę.
Przeciwnik pokonany.
Co to miało być z tą wieżą tutaj teraz bezczelną? Aha, bo tam jest taki
Przywoływacz się rozłączył.
pieprzony jakiś... Tak, ten znowu postawił sobie takiego, wiecie, tego małego ludzika.
Przeciwnicy zdobyli wiatr.
I on mnie tak lał chyba, tak nie zauważyłem. W ogóle tu kampili chyba w tych krzakach, albo po prostu byli tutaj w tej takiej mgiełce.
Przywoływacz wrócił do gry.
Dobrze, chociaż coś.
Lubię, kiedy wszystko idzie zgodnie z planem.
Twoja drużyna zdobyła cmentarzysko.
Chociaż wrócił, o kurde. Bierzemy się za gościa, bierzemy się za niego. Nie, nie damy rady tam chyba dobiec. Cholera. Cofamy.
Nigdy nie myślę o porażce.
Bo to jest, kurczę, ten Garen, ja go nienawidzę.
Twój Nexus ma 50% zdrowia.
Nienawidzę grać przeciwko Garenowi. Jakoś tak, nie wiem, nie umiem przeciwko niemu zagrać. Trzeba tak ich ładnie dojeżdżać.
Przeciwnicy zdobyli wieżę.
<laughs> Pojedynczo muszę ich wycinać. A Garena tak nienawidzę.
Spustoszenie.
Tak go nienawidzę, że to się po prostu nie mieści w głowie. Jak nie lubię grać przeciwko Garenowi. Tak głupia postać jakaś.
Przeciwnik pokonany. Nie do powstrzymania.
O shit, udało się. Się bałem. I co on mi tu namierzył? Co to jest?
Sojusznik pokonany.
Co to jest? Przepraszam bardzo.
Sojusznik pokonany.
<laughs> Myślałem, że mnie to coś zaraz strzeli, zanim dobiegnę. Czasami są takie, wiecie, kradzieże życia czy coś. My sobie biegniemy zadowoleni, <laughs> uciekliśmy i nagle o, giniemy, jak fajnie.
Przeciwnicy zdobyli cmentarzysko.
Super. Rzucił nam jakąś kradzież życia i nam odejmowało cały czas zdrowie. Git rzepierza, ciśniemy gnoja. Ej, ile ma HP? Hello?
Dominacja.
Sorry, co to było? <laughs> Prawie zginąłem. Ale dobrze, jeden na jednego, jak wygrywam te pojedynki, to jest nieźle, myślę.
Przeciwnicy zdobyli falę. Przeciwnik pokonany.
Czasami się nawet w dwóch na jednego nie wygrywa, jak ktoś z lami z mojej <laughs> drużyny.
Wrogi Nexus ma 75% zdrowia.
A skoro teraz wycinam ich jeden na jednego, to jest nieźle. Ale nie, to się trzeba wycofać chyba.
Twoja drużyna zdobyła wieżę.
Co tu lecą? Kurde, w kilku. Dobranoc. A może wybiegniesz za mną? To sobie szybko zginiesz. Dobra, tego licza bierzemy, jak zawsze.
Sojusznik pokonany.
<clears throat> Trzeba tu, wiecie, się trzymać tego builda, żeby nam tutaj dobrze szło.
Jasna sprawa.
Tak myślę.
Twój Nexus ma 25% zdrowia.
O kurde. Kiedyś się grało bez buildów, to się tak strasznie lamiło tą Sivir, a teraz jakoś to idzie.
Przeciwnicy zdobyli cmentarzysko.
Może jednak, nie wiem, to zależy od tego, że to Lux i nam się fajnie gra, czy to zależy od tego, że mam takie właśnie builda i według tego jadę, czy co.
Twoja drużyna zdobyła wiatrak.
Nie wiem, od czego zależy, ale teraz jest nieźle.
Przeciwnik pokonany.
<laughs> Dobra, poszli tam. Już nikt mnie nie interesuje. Sobie zabiję minionki.
Oświetlę drogę.
Na golda sobie tutaj troszkę zapolujemy. O fuck, ona ma taką pieprzoną tepkę. Co za gnoje. Ona ma mało HP. Nie, co ona zrobiła? Kurde. Ona ma takie jeszcze takie widmo pieprzone.
Przeciwnik pokonany.
Kurde. Nie znam tej postaci zupełnie.
Sojusznik pokonany.
Jakieś tepki strzela coś. Nie, ona ma teraz niewidzialność. Fuck, jeszcze lepiej.
Dwa trupy na koncie wroga.
Coś kojarzę z tą postacią, że ona jakąś tak niewidzialność czy coś ma. Nie wiem dokładnie, niech mnie ktoś poprawi, <laughs> jak się mylę, ale właśnie wiem, że jakieś takie irytujące strasznie skille. Ucieczkowe dosyć. Których nikt nie lubi.
Przeciwnicy zdobyli wieżę.
Kurczę, jeszcze ogarnia to, że trzeba unikać moich tutaj ataków.
Mamy nad nimi przewagę.
Niektórzy zupełnie tego nie ogarniają. Spadaj ode mnie. No, no nie, serio, ile ona tego ma? To można tak stawiać co chwilę? No jeszcze to znika, nie? Spoko.
Jasna sprawa.
Zgin tam. Dzięki za golda w sumie, no. Taki trochę darmowy.
Sojusznik pokonany.
Ona mi trzyma, żebym tutaj nie mógł wziąć wieży, tak?
Koniec serii.
Niby? Zabawne.
O ty, fuksiara. Że też uciekła, no. <laughs> Widzę, że nie ma zbyt dużo HP, ale no zacisnęli do 350, a co się bawię, a oni nam zabierają punkty. Nie spojrzałem akurat.
Przeciwnicy zdobyli wieżę.
<clears throat> Mówię, widocznie jest taki, wiecie, taki lekki nieogar.
Twoja drużyna zdobyła cmentarzysko.
I nie widzę, co się dzieje, nie ogarniam całego pola bitwy.
Twoja drużyna zdobyła wiertło.
Ale musimy iść razem, gościu. Wycofuj gdzieś tam się, gdzie on do środka idzie znowu. A oni wszyscy za killami gonią, jak widzicie. Nikt tutaj z drużyn nie chce iść, że tak powiem, po zwycięstwo, w sensie przejmowanie punktów. Każdy goni za killem i gdzieś tam biega.
Sojusznik pokonany.
Lubię, kiedy wszystko idzie zgodnie z planem.
Dobra, musimy się spieprzać.
Dwa trupy na koncie wroga.
Kurde.
Przeciwnik pokonany.
No i później są dwa trupy, 5 trupów. Pentakill wlatuje, bo nasi sobie bimbają i nie biorą punktów.
Sojusznik pokonany.
O kurde. Abyśmy mieli punkty, byśmy się mogli przy nich schować i sobie walczyć na większym luzie na pewno.
Nigdy nie myślę o porażce.
O kurde, nie spodziewałem się tego. Pomyślał.
Koniec serii.
No, ale jaki damage! To jest niemożliwe. Nie mógł mi tak walnąć. 844 to jest niemożliwe, że tyle mi uderzał. To jest chore. Very bad game. <laughs> No cóż, dostaliśmy w dupę w końcu.
Porażka.
<laughs> Kurczę, no mam wrażenie, że team był trochę głupi. Może też faktycznie trochę zlamiłem, ale mam wrażenie, że nikt z drużyny nie chciał iść po punkty i wszyscy tylko walczyli. O, no a tak się nie wygra niestety. No cóż. Także co? Mam nadzieję, że wam się mimo wszystko podobało, że też tutaj sobie wbijecie, że jakoś tutaj mnie dodacie do znajomych i sobie razem pogramy. Także co, trzymajcie się cieplutko, do kolejnych odcinków, do zobaczenia, cześć.